Hej, witajcie kolejnego dnia. Dzisiaj jest wtorek. Wiem, że miałam dodać w zeszłym tygodniu vloga, ale nie wiem, no nie będę tutaj wymyślać, po prostu tego nie zrobiłam, nie miałam jakiejś weny, nie będę się też zmuszać, bo po co? Coś Wam chciałam powiedzieć. Co ja chciałam Wam powiedzieć? Nie wiem. Że dzisiaj będziemy szukać, mam misję szukania mebli, stołu i krzeseł. Czy mi to wyjdzie? Absolutnie w to nie wierzę. Ogólnie podsumowując tamten tydzień, to szaro, buro, przeziębienia na zmianę. Wszyscy jakoś tak się czuli słabo. Były urodziny Majki, które były moim zdaniem udane. Byłam po mamę na lotnisku, bo wracała. To Wam może wrzucę, bo coś tam nagrałam. I myślałam, że będę to kontynuowała, ale <laughs> nie wiem, coś poszło nie tak. A i jeszcze dodałam takie, no powiedzmy jednego całodniowego vloga, takiego pełnoprawnego na TikToka, a jakiś tam telefon. Poczekajcie.
Hej kochani, dzisiaj mamy bardzo ładną pogodę, wam powiem. Z tego też tytułu postanowiliśmy umyć samochód. Musi być jakiś, jak to się mówi, jakaś okazja. Czyli z okazji ładnej pogody. Dzisiaj spędzicie dzień z nami. I słuchajcie, plan jest taki, to znaczy całego planu dnia nie znam, ale na ten moment jedziemy na zakupy spożywcze i dzisiaj Maja jedzie do dziadka, a poza tym jest w domu, bo ma kaszel, a powinna być w żłobku, bo dzisiaj jest czwartek. No i słuchajcie, mówię o tej pogodzie, bo jak widzieliście rano padało, więc fajnie, że mamy słoneczko i możemy troszkę pokorzystać. Słuchajcie, nawet było tak w zeszłym tygodniu chyba, albo nie wiem, albo 13 stopni w któryś dzień, więc fajnie. Ale wczoraj poszliśmy na spacer i jednak jak się prowadzi wózek, no to no ręce trochę oberwały bez rękawiczek. Łopatka. Co tam masz? Co ugotowałaś? Pokaż. Majusia?
Tak.
Co gotujesz?
Ama.
Ale co to jest ama?
Rybka.
To jest sałata chyba.
Tak.
Tata gotuje rybkę teraz, tak? I co tu jeszcze kuchnia serwuje? Widzę, jakieś banany tam są.
Siom.
Siom.
To.
<gasps> Pokaż, jakie ty masz dino tutaj, dobra? Pokaż mi, myszko. Co to? Co to? O, a opowiedz, co to jest? Powiedz, co to jest. No i powiedz, co to? No co to? Dino, tak?
Cienia.
Mówiłam, że pogoda się polepszyła, ale nie. Niestety nie. Chyba tylko na chwilę wyszło jakieś słońce i znowu jest kaszana. Jak żyć? Nie wiem. Coś dziwnego się dzieje. Dlaczego ty mnie straszysz? Ja się boję. Miś! Miś!
Ja się boję! Ja w ogóle przyszłam wam tutaj powiedzieć, że ja dzisiaj wygrałam życie, bo słuchajcie, jest jakaś loteria w Lidlu i ja tam zarejestrowałam ten paragon i słuchajcie, ja wygrałam 20 zł. No mieć, a nie mieć, no hello. Więc wiecie co, czuję się, jakbym wygrała naprawdę życie. Jestem taka szczęśliwa. <laughs> Nie wytnę tego. Aha, to są wszystko świeczki. O wow, tutaj też. Patrz, tu masz z Haribo. Ostatnio w Action był z Chupa Chupsem. Człowiek zadowolony.
Dużo nie potrzeba. Wystarczy cukier.
Ale jest wszystko liczone. Przekroczyłeś dzisiaj? Nie.
To ładnie mówi, nie?
Patrz, tu w ogóle mają takie zestawy śniadaniowe. Owsianka, croissant i kawka. Hej, jest jakoś 6 rano. Kupiłam wczoraj jakiś krem, mam nadzieję, że mi nie będzie zjeżdżał podkład na nim. Bo jak tak będzie, to się trochę zdenerwuję. Muszę kupić sobie jeszcze SPF-a. Ale nie wiem jakiego w sumie, bo cały czas używałam tego. Ale kurde, on jakoś dużo kosztuje, nie wiem, z 6 dych, 7?
Nie wiem, zobaczymy, może jakąś promkę wyrwę, bo ogólnie spoko, mogę polecić. Ale no, na promce. Bez promki to trochę lipa. Co chciałam powiedzieć? Ała, coś mi tu rośnie, to boli. Coś chciałam powiedzieć. Aha, jest po 6. Zaprowadzam dzisiaj Majkę do żłobka, mimo że była tam 2 dni w domu chyba. <laughs> Mam nie zamknięte, bo... Ale no moim zdaniem ona się mega dobrze czuje. Nie wiem, no z 2 razy dziennie zakaszle, a tak poza tym jest okej, więc strasznie jej się nudzi w domu. Ona jest teraz taka kontaktowa, więc no nie widzę takiej potrzeby, żeby miała zostać w domu, wiecie? Ja co, pojadę na zakupy. Muszę zmontować vloga dzisiaj. Pewnie dzień to mi zleci tak. I nie wiem, czy coś jeszcze miałam dzisiaj w planach. A jakiś materac. Moja siostra pisała jeszcze, że przyjedzie do niej, więc... Ej, ja wiem, przecież ja muszę posprzątać. Dzisiaj albo najpóźniej jutro. To jest też mój ulubiony podkład, ale wiecie co? Też jest drogi. On prawie kosztuje chyba 80 zł w Rossmannie. No przeginka. Na necie jest taniej, nie? Ale Rossmann czasami naprawdę przegina z tymi cenami. Marża marżą, ale kurde, 2 razy drożej. To skandal wręcz. Skandal. Tak? Tu jestem, myszko. Banana i blue. Jest jakaś faza na banany. Od 2, 3 dni. Tak to nie jadła. Ale to tak ze wszystkim jest. Przynajmniej w przypadku Majusi. Że albo wcale, albo na maksa. W ogóle wyszło tak, że wszystko jest fajne, ale drogie. <laughs> Jak narzekam. No ale taka prawda, nie? Strasznie jasno wyglądam. Tutaj widzę w telefonie. No ale cóż. Słuchajcie, trust the process. Wiecie, co jest jeszcze najgorsze, że słyszę, że znowu pada. Słuchajcie, przeczytałam jeszcze dzisiaj, tak, dzisiaj, taki wpis na LinkedInie, że influencerzy w 2025 roku w sensie znikną, czy że już Kurczę, nie pamiętam, jak to było dokładnie napisane, ale chodziło o to, że jakby marki mają swoich pracowników właśnie od social media i tak dalej i że ci pracownicy są influencerami tej marki. Okej, ale nie uważam, żeby zawód influencer miał zniknąć tylko przez to, że pracownik jakby swoją twarzą reklamuje jakąś markę. Żeby być jakimś influencerem czy taką ciekawą osobą, no to musisz mieć też osobowość, nie? Bo możesz występować, nie wiem, na koncercie największej gwiazdy, a będziesz bezpłciową osobą, nikt cię nie zauważy, choćbyś tam tańczył na rzęsach. Więc nie wiem, ja tak nie uważam, ale dajcie znać, co wy sądzicie o tym. Okej. Prowadziłam ją do żłobka, zobaczymy. Ten jeden dzień powinno być okej. Udało się. Słuchajcie, ja wam w ogóle jeszcze tego nie mówiłam. Ja mam wrażenie, że zawsze tak zaczynam. Nie mówiłam wam pewnej ciekawostki, bo jakiś czas temu, to już chyba było z 2 czy 3 miesiące temu, wymyśliłam coś takiego, że nagle mi wpadł do głowy taki pomysł, żeby z siostrą robić jej takie jakby zadania. Chyba miała 20 zadań. Kurczę, nie pamiętam, ale jakieś takie znajdź na przykład rejestrację. Aha, miała wybrać jakieś tam liczby i miała później znaleźć tą rejestrację, która ma te liczby i coś jakoś tak to wymyśliłam na spontanie. I zastanawiam się, czy nie powtórzyć tej akcji. I wiecie, że ona zrobiła te wszystkie zadania. Tam były jakieś takie kosmiczne. Ona znalazła tą rejestrację, co naprawdę było trudnym zadaniem. Więc zastanawiam się, czy w przyszłym tygodniu nie powtórzyć tego. To było mega fajne i jak rozmawiałam z nią, to też jej się to podobało, chociaż mówię, że niektóre zadania były takie ciężkie, się coś tam wkurzała, coś miała na polu chyba jakieś zdjęcie zrobić. Ale wygrała i wygrała ode mnie bon do Rossmanna bodajże chyba. No, także Jak macie ochotę i chcecie wziąć udział w naszej takiej zabawie, muszę jeszcze się zapytać, czy ona by miała ochotę, to myślę, że to by było mega fajne. Więc jak zaraz zobaczę, bo po wiadomościach jakieś tam przykładowe może Wam powiem. Na pewno z tą rejestracją było, aha, jakieś, musiała coś wyciąć, chyba krawat, jakieś zdjęcie owoców. Tak na szybko zajrzałam do tych wiadomości, tam było tak, że nagraj TikToka, zrób sobie zdjęcie z osobą, która trzyma klepsydrę, zmień tapetę, znajdź jakieś zdjęcie czy przedmiot, który rozkłada się teleskopowo. Jakieś takie wymyślałam rzeczy. Ale to było mega fajne dla mnie i chyba dla niej pewnie też, więc nie wiem. Napisała mi, że spoko, więc tylko napisała mi, że mniej hardkorowo. Tam nie miałam jakichś hardkorowych rzeczy. Widzę, że mi tutaj wystaje jakieś tinky-winky. Ej, wiecie co? Ja chyba już złożę tego vloga. Bo coś tam dograłam, nie? Coś tam sobie pogadałam do Was. Co? Dziękuję Wam za oglądanie. Przypominam o możliwości subskrybowania kanału. I widzimy się w następnym filmie. Postaram się nie zawieść tym razem. Nie zawieść? Nie zawieść. Nie zawieść. <laughs> Dobra, miłego weekendu. Pa, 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 pa.